Tych kolejnych naszych zmaganiach z samymi sobą tak naprawdę nie robimy ćwiczeń pamięciowych dla nikogo innego, jak tylko dla siebie. Nie jesteśmy w stanie ich nigdzie pokazać. Nie możemy zademonstrować przed znajomymi i nieznajomymi tego, że mamy piękną pamięć. Co innego z naszym wyglądem, no to możemy pokazać i to możemy zademonstrować. Natomiast pamięć jest ukryta. To, co wykonujemy na tych zajęciach, to, co robimy na tych zajęciach, to jest tak naprawdę zakryte przed drugim człowiekiem, ale my doskonale wiemy, ile pracy wkładamy, tyle pracy później wyjmujemy, tyle efektów wyjmujemy z naszych ćwiczeń. Ja nazywam się Małgorzata Kospin. Od ponad jedenastu lat już, niesamowite, kiedy to mówię, zajmuję się pracą z osobami starszymi, dorosłymi, dojrzałymi, ponieważ z zawodu jestem andragogiem, z wykształcenia, ale z zawodu także jestem andragogiem i właśnie andragog zajmuje się osobami dorosłymi. Dodatkowo przez czas mojej kariery rozwijała się we mnie taka myśl, dojrzewałam do tego, żeby właśnie zająć się pamięcią i w końcu przyszedł ten moment, kiedy to właśnie pamięć stanęła na mojej drodze, a ja ją zaprosiłam do mojego życia i tak sobie wędrujemy już od kilku dobrych lat. Słuchajcie, ym, chciałabym, żebyście na tych zajęciach ćwiczyli swoją pamięć, koncentrację, spostrzegawczość, logiczne myślenie. Tych zajęć jest bardzo dużo. Zachęcam tych wszystkich, którzy może dzisiaj właśnie weszli po raz pierwszy na te zajęcia. Zachęcam, zobaczcie na moim kanale, jak wiele jest transmisji na żywo. Wcześniej nazywały się to um, spotkania właśnie um, senior w domu, później ćwiczenia na pamięć, teraz trening umysłu. To wszystko jest w sekcji na żywo. Tam zapraszam Was, zapraszam każdego z Was, odwiedźcie tą sekcję. Jeżeli nie macie pomysłów nawet na zajęcia z osobami starszymi, od, można odtworzyć ten film chociażby właśnie na dużym ekranie i zaproponować swoim seniorom właśnie taką inną trochę formę aktywności niż zwykle. Internet jeszcze dla nas w placówkach pomocowych jest trochę takim um, taką przestrzenią nieodkrytą. Także zachęcam do tego, żeby odkrywać, żeby iść z duchem czasu. Bierzmy z tego, co nam daje internet, bierzmy to, co dobre, to, co złe możemy zostawić, ale to, co dobre, jak najbardziej wprowadzajmy do swojej po prostu pracy, tak żeby nam było łatwiej, milej i przyjemniej i ciekawiej, bo także o to chodzi, żeby praca nas rozwijała, żeby budowała naszą pewność siebie, nasze lepsze funkcjonowanie. Stąd też zachęcam do tego, żebyście po prostu odtwarzali moje filmy ile tylko razy chcecie. Naprawdę zachęcam do tego. I jeszcze chciałam Was poinformować, że prowadzę takie dwa duże, potężne, można by powiedzieć, dzieła. Jedno dzieło to jest wydawnictwo i w tym wydawnictwie chociażby znajdziecie takie bestsellery jak terapia zajęciowa, gry i zabawy w pracy z seniorami oraz terapia i animacja. W pracy z seniorami, w terapii i animacji jest bardzo dużo gier, zabaw, ćwiczeń. Są tylko gry, zabawy, ćwiczenia właśnie przeznaczone do pracy z osobami starszymi. Zachęcam do odwiedzenia wydawnictwa. To było pierwsze dzieło. Drugie dzieło to jest akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l. Tam znajdziecie kursy, szkolenia online, tak żebyście mogli w łatwy, przyjemny, przystępny sposób razem z moją osobą właśnie przejść przez szkolenia, które Wam proponuję. Szkoleń póki co jest pięć i naprawdę dostaję od Was informacje, no bo nie, nie mogę sama o swoich szkoleniach mówić dobrze, ale od Was dostaję informacje, że naprawdę są one wartościowe, że są cenne, za co bardzo dziękuję i tym samym zachęcam do tego, żeby się z nimi zapoznać, je zakupić i po prostu się rozwijać w swojej pracy. No dobrze, przechodzimy już do dzisiejszych zajęć. Dzisiaj, tak jak na poprzednich zajęciach, chciałabym, żebyście przygotowali sobie jakiś mały przedmiot. Ja mam znów ze sobą piłkę, którą miałam ostatnio, także zachęcam do tego, żebyście teraz, chwilę Wam daję dosłownie, żebyście przygotowali sobie jeden mały przedmiot, z którym będziemy robić różne dziwne rzeczy, można by było powiedzieć. Tych wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zachęcam do subskrypcji. To jest taki czas dla Was, żeby wcisnąć przycisk subskrybuj, wcisnąć dzwoneczek, żeby się uśmiechnąć. Ci, którzy mają dzisiaj taki sobie dzień, no to uśmiechamy się do siebie nawzajem i myślę, że już jesteśmy gotowi z jakimś tam przedmiotem. Zachęcam Was na początku tych dzisiejszych zajęć do tego, żeby wziąć głębokie trzy oddechy. Wdechy robimy nosem, wydechy robimy ustami. Często zapominamy o tym, żeby oddychać. <laughs> Niesamowite to jest, ale naprawdę tak jest. Zapominamy o tym, że oddech daje siłę, oddech daje lepszą pamięć, dotlenia nasze komórki. Stąd też zachęcam, bierzemy oddech, wydech ustami. Jeszcze raz wdech nosem, wydech ustami. I ostatni raz wdech nosem, wydech ustami. Świetnie, świetnie. No dobrze, to teraz już jesteśmy gotowi tak na sto procent do pierwszego ćwiczenia. Na ostatnich zajęciach poprosiłam Was, żebyście poćwiczyli sobie trochę rzucanie z prawej do lewej. I mam nadzieję, że przez cały tydzień robiliście te zadania, które były osta- na ostatnim, w ostatnim odcinku. Dzisiaj będziemy przerzucać, właśnie pierwsze ćwiczenie będzie polegało na tym, że będziemy przerzucać piłkę z prawej ręki do lewej i z lewej do prawej. Spróbujcie teraz, bo różnie mogliśmy przerzucać, spróbujcie teraz, żeby to przerzucanie było w takim łuku. Tak przerzucajmy sobie w takim łuku piłkę czy przedmiot. Skupmy się, żeby to był łuk. Jeszcze chwila. Przerzucamy cały czas. Wykonujecie to ćwiczenie w swoim tempie. Nie musicie wykonywać tak szybko jak ja. Możecie wykonywać w swoim tempie. Nawet lepiej jest, kiedy będziecie w swoim tempie wykonywać. Ważne jest, żebyście byli skoncentrowani. Żeby to było wasze. Po prostu są wasze ćwiczenia.
I ostatni raz. Świetnie, dobrze. To ćwiczenie było połączeniem tego, co robiliśmy na ostatnich zajęciach. Odkładamy teraz na chwilę przedmiot i wracamy do zajęć, które były dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie temu prosiłam Was, żebyście ćwiczyli przez cały tydzień łapanie się za ramię i za ucho. Pamiętacie to ćwiczenie? Kiedy to musieliśmy łapać się za ramię i łapać za ucho. Powtarzamy. Powtarzamy powolutku. Czyli jeżeli najpierw łapię prawe ramię, lewe ucho, prostuję dłonie i robię odwrotnie, czyli lewe ramię, prawe ucho. Spróbujmy teraz robić to razem. Nie najpierw jedną ręką i drugą, tylko obydwie ręce w tym samym czasie, obydwie dłonie w tym samym czasie łapią ramię i ucho. Hop. Raz. Dobrze. Dwa. Dobrze. Trzy. Dobrze. Cztery. Dobrze. Świetnie. Jeszcze chwilę. I szybciej. Spróbujmy teraz szybciej. Bardzo dobrze. Jeszcze dwadzieścia sekund. piętnaście. pięć sekund do końca. Bardzo dobrze. Dziękuję. Możemy wstrząsnąć, odpocząć, zrobić sobie jeden głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech i jeszcze raz.
Powiedziałam jeden, a zrobiliśmy trzy. No zobaczcie, jak to się dzieje. I ostatnie zadanie na dziś, bo było intensywnie, to ostatnie zadanie będzie takie trochę relaksujące i trochę tak pozwoli nam odpocząć. To będzie masaż naszych uszu. Masujemy nasze uszy. Już kiedyś mówiłam o tym ćwiczeniu. Zachęcam Was do tego, żeby od czasu do czasu małżowiny uszne sobie rozmasować i porządnie masujemy, porządnie, porządnie, tak żeby uszy po zakończeniu tego ćwiczenia były naprawdę czerwone. Spróbujmy tak zrobić, żeby uszy były czerwone. No już moje się czerwienią. E, mam nadzieję, że nie będą takie jak usta, <laughs> natomiast chcę, żeby rzeczywiście wszystko tam się pobudziło. Uszy, uszy, uszy sobie masujemy. Dobrze. Zobaczcie. Ach, wymasowana jestem. Wspaniale. To tyle w tym dzisiejszym naszym spotkaniu, czyli na początku żonglowaliśmy sobie, tak, przekazywaliśmy piłkę z prawej ręki do lewej. Następnie zrobiliśmy sobie ćwiczenie, łapanie ucha i ramienia i na końcu był masaż uszu. Zachęcam Was teraz do uśmiechu, zachęcam Was do tego, żeby napić się szklanki wody, żeby trochę sobie poddychać, żeby ucieszyć się tym dzisiejszym dniem, bo to także wpływa na naszą pamięć, koncentrację, lepsze samopoczucie, lepsze myślenie. Także zachęcam do wykonania tych prostych czynności. Ja pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam pięknego dnia. Małgorzata Kospin. Pa, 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 pa.